Czy poznajecie to radio, które przed Wami stoi? Tak, to jest właśnie legendarna Julia Stereo. Radio, które było sprzedawane i produkowane w Polsce w latach 1978 do późnych lat 80. zaryzykowałbym. I było w swojej klasie naprawdę wspaniałe. Super heterodyna, stereofoniczna po podłączeniu głośnika. I to, co w latach 80. było szczególnie cenne, aż 7 pasm fal krótkich. Od 13 do 49 metrów. Oczywiście dla fal krótkich była podwójna przemiana częstotliwości. Ale mało kto wie, że istniała inna wersja Julii Stereo, tym razem już nie stereo, o nazwie Tramp WS100. Produkowana była głównie na rynek niemiecki. Czym różniła się? Przede wszystkim była monofoniczna, o czym już wspominałem. Tu, gdzie Julia ma pokrętło regulacji między kanałami, zamieszczono znaczek, którego znaczenia nie bardzo mogę się domyślać. Poza tym trochę inny układ guzików. Cała reszta została zachowana. No oczywiście nie ma pasma 66-73 na UKF-ie, gdyż jak wiadomo Niemcy nigdy go nie używały.
AS Pilot. Roland and Maud have escaped France and
Radio to było dość nowoczesne, chociażby z tego powodu, że posiadało 5 programatorów, które widać tutaj. Niestety z programatorami jest tak, że rozjechały się nieco i nie zawsze trzymają falę. To jest Radio 1,
They will have a certain novelty value.
Radio 2,
Yeah. Thanks, Kevin, for being with us.
Cast also includes Jim Broadbent, Richard E.
Radio 3.
Grant, Anthony Head, and Elizabeth.
O, czwórka się rozjechała.
Rick says, he says, isn't it strange that racism only ever seems to be highlighted when it involves people with darker skin?
Po przestawieniu anteny piątka działa całkiem nieźle.
When people say everyone hates the Germans or the French, nobody bats an eyelid.
Jak powiedziałem, radio to było przeznaczone na rynek niemiecki, proszę.
To me, they are all fair game, says Rick. A funny joke is a funny joke, regardless of race, sexuality, political beliefs, suggests Well, Rick, just to say, for your first point, with regards to what you mentioned about skin, that's probably because people with darker skin experience racism much
Jednym z dowodów jest niemieckie podpisanie klawiatury od Ultra Kurze Welle aż po Kurze Welle, Mittelwelle, Lange Welle. Zobaczymy, jak odbiera fale długie.
Économique a-t-elle accru le stress en entreprise?
Tu mam Francuzów, Radio France Inter
And through your hair. Why didn't you?
i to flagowa stacja BBC 4. Bardzo dobrze spisuje się na falach średnich.
It's, well, put it this way.
Radio 5 Live.
Tyres, it's all the branded tyres, all the budget tyres, and even the winter tyres too.
Shame they can't take 25% off your spare time.
Zajrzyjmy mu jeszcze na chwilę na krótkie. Z uwagi na kuchenkę podejrzewam, że nie będzie zbyt dobrze działało. I na koniec zrobimy jeszcze jeden mały test. Przełączmy go z powrotem na UKF.
BBC Coda UK /Radio 2.
To jest dźwięk z Degena,
Bury the bottle, mama.
który jest bardzo dobry na słuchawkach, nieco gorszy z głośnikiem.
Kick off your high heel sneakers. It's party time. The girls don't seem to care what's on, as long as they play.
A tak brzmi.
Nothing but blues and Elvis and somebody else's favorite song.